Siemano, z tej strony Relaxonix, a dzisiaj pokażę Wam, jak zainstalować sobie autoklikera i z niego korzystać na przykład na Pet Simulator X albo na innych grach, na przykład Clicker Simulator czy coś takiego. Możecie zostawić suba z dzwonem i lajka z oknem, bo to bardzo fajnie jest, jak ktoś to zostawi, bo to zawsze miło coś jest. I dziękuję bardzo za 42 suby, po prostu to jest takie osiągnięcie, że nawet nie wiecie, jak ja się teraz czuję. No ale możemy przechodzić już do odcinka. Pierwsze co, to wchodzicie sobie na przeglądarkę, wpisujecie OP Autoclicker, ja już tu sobie wpisałem. Klikacie pierwszy link, download, klikacie. I tutaj 5 sekund czekacie, aż wam się pobierze. To szybko zleci. No i właśnie się zaczęło pobierać i się pobrało. Możemy sobie już wejść w peta. Na przykład pójdźmy sobie na Doodle Shopa. Dobra, jesteśmy już na Doodle Shopie. Idziemy sobie na jakieś jajeczko. Wchodzicie w eksplorator plików. Jeszcze, no. I wchodzicie sobie tutaj w pobrane. W pobranych macie tego autoklikera. Klikacie dwa razy. Uruchamia się wam taki prostokąt. Macie już odpalonego, no to patrzcie. Tutaj pisze start F6, czyli F6 go startujecie, żeby klikało. W tym momencie podchodzę sobie do jajka i tak ustawiam kamerkę, że jak klikam cały czas, to cały czas mi się otwiera. Tylko musicie zadbać o to, żeby wam się myszka nie ruszała. Ale przed tym jeszcze patrzcie. No, możecie sobie dać coś ciężkiego na klawiaturę, w miarę ciężkiego. Ja sobie na przykład jakąś taśmę dam i cały czas mi podskakuje, żeby nie wywaliło mnie z gry po 20 minutach. I w tym momencie znowu klikam sobie F6 i nic nie dotykam. I samo mi się otwiera. No, tak możecie też zrobić ze skrzynką. Tylko, no, tam robicie identycznie, tylko nakierowywujecie sobie na skrzynkę. No i generalnie to by było na tyle z tego odcinka. No i dobra.